Czołem widzowie, dziś mam coś mega słabego i aż się zastanawiałem, czy to nie najgorszy kebab zjedzony w Sosnowcu, mianowicie dziś test Osman Kebab Sosnowiec. Dnia pierwszego chodziłem nie po poleceniach, a tam, gdzie miałem blisko niedaleko hostelu. Takim sposobem odwiedziłem Bonoful Kebab wrzucony ostatnio, też bardzo słaby, a dziś mam Osman Kebab. Drewniany lokal, mocno oldschoolowy, a wrzuciwszy fotkę na fejsa ludzie pisali się, że dziwią się, jak to funkcjonuje, jak tam nigdy nie ma ludzi. Fałsz. Jak byłem, to czekałem dłużej, bo pan robił kebaby dla dwóch łebków. Rozejrzałem się po lokalu i kręci się tam kurczak i kula mocy, kurczakowa beleczka bardzo mała i wyglądało to jak nabite piersi z kurczaka. Sam wygląd wydawał się suchy i tak też było w smaku. To, co wyróżnia, to mieszany sos, czosnek ostry, gdzie ostry to sambal. Jak zaczynałem karierę, to jakoś tak się trafiało, że sambal był wszędzie, a potem zaczęło to zanikać. Ja pamiętam o tym, bo byłem kiedyś z kumplem w hurtowni z rzeczami do kebaba i widziałem duże wiadra z sambalem, gdzie wytłumaczono mi, jak dużo lokali korzysta właśnie z takich sosów. Słony i ostry to lubię, zatem do sosów się nie przyczepię, ale kurczak mega suchy sam w sobie właśnie. Kebab w cieście to się nazywa, kosztuje 21 zł, a placek to tortilla, duży nawet jak za te pieniądze i na głodnego zjadłem, ale przeszkadzał mi ten przesuszony kurak. Warzywa świeże by były bez podgrzewania, a tutaj standardowo zaszedł proces opieczenia ze składnikami i było to ciepłe, ale nie gorące jakoś mega. Placek mięciutki, ale żeby nie sreberko, to nie utrzymałbym tego w pionie, nawet jak operowałem jedną ręką, to musiałem uważać, żeby się nie rozwaliło. Żeby było mięso z udek, to inna historia, chociaż to też może być przemieszane, ale tak jak mówię, bardzo suche kawałki mięsa, w smaku też jakieś nijakie. W zasadzie czułem tu same warzywa i sos. Mięso gubiło się w gąszczu tych dodatków. Nie to, że nie było tego mięsa, tylko takie nijakie w smaku. Ocena 3 na 10 i ciekaw jestem, kto tam jadł, jakie są wasze wrażenia. Bonoful i Osman to mocni kandydaci do miana najgorszego kebaba w Sosnowcu, a jak ktoś ciekawy recenzji z tego miasta, to sprawdźcie mój kanał, to szósty filmik i jutro będzie ostatni. 3 na 10, pozdro.